Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kafarnaum lud powiedział do Jezusa: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano: dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. <clears throat> Moi drodzy, Ewangelia, którą dziś czytamy, to jest 6. rozdział świętego Jana. To jest rozdział, w którym Jezus mówi o Eucharystii, mówi o tym, że kto będzie spożywał Jego ciało, pił Jego krew, ten będzie miał życie w sobie. I moi drodzy, teraz w tym czasie, kiedy siedzimy w domach, nie mamy za bardzo takiej okazji, by często w Eucharystii uczestniczyć. Zwłaszcza jeszcze tydzień, 2 tygodnie temu, kiedy 5 osób mogło być w kościele. Teraz jest troszeczkę lepiej, więc już można jakoś pomału wychodzić. Do tego też Was zachęcam, by gdzieś co jakiś czas przyjść na Eucharystię, jeżeli jest odpowiednia ilość osób w kościele. Ale chodzi o to, że Jezus zaprasza nas do tego i przypomina, co naprawdę może nakarmić nas. Bo oczywiście potrzebujemy pokarmu. I lud izraelski, który szedł przez pustynię, otrzymał, Mojżesz się modlił i otrzymał od Boga mannę z nieba. Również przepiórki były do jedzenia na pustyni. Więc człowiek potrzebuje tego ludzkiego pokarmu, żeby przetrwać, żebyśmy mogli żyć. Ale to nie wystarczy, bo jeżeli ja zadbam tylko ten pokarm cielesny, a nie zadbam o pokarm duchowy, to na nic to mi się nie przyda. Ponieważ człowiek gdzieś odnajduje takie wewnętrzne szczęście i pokój wtedy, kiedy karmi się duchowo. I moi drodzy, co to znaczy karmić się duchowo i gdzie szukać tego pokarmu?
I to są takie trzy kluczowe elementy. Pierwszy to jest modlitwa, karmić się modlitwą. Jest czasem bardzo trudno nam wybrać się na modlitwę. Jest czas, wieczór, poranek, nie wiem, połowa dnia, czas, kiedy zaplanowaliśmy sobie modlitwę i jest nam jakoś ciężko, trudno, trudno się przełamać. Ale kiedy już pójdziemy, kiedy jesteśmy, trwamy, karmimy się Panem Bogiem na modlitwie i wychodzimy z tej modlitwy, odchodzimy, kończymy, wówczas jest takie poczucie wypełnienia, że zrobiłem coś dobrego, że mój duch zaczął jakoś tak odpoczywać, jest jakieś pokrzepienie, umocnienie. Modlitwa, czy też różaniec. Czasem jest trudno iść na różaniec. Znowu te same tajemnice mam rozważać, znowu te same słowa, ale po modlitwie, po tych odmówieniu różańca, nagle czuję jakiś pokój, czuję takie spełnienie. Więc modlitwa, karmienie się. Drugie to jest karmienie się Słowem Bożym. Teraz mamy tydzień biblijny, więc szczególna zachęta do czytania Pisma Świętego. Po tej mszy świętej też wszystkich studentów zapraszam do tego, byśmy na Skype'ie mogli się spotkać i porozmawiać o fragmencie z Ewangelii Świętego Marka. Będziemy sobie rozmawiać, rozważać to słowo. Więc karmić się Słowem. I znowu, jak myślę sobie, dobrze, to teraz usiądę i poczytam Pismo Święte, to czasem jest opór. Nie chce mi się. Wydaje mi się, że jest tyle książek do czytania, wydaje mi się, że jest tyle rzeczy do zrobienia. Nie chcę tracić czasu na Pismo Święte. W końcu znam wiele fragmentów z Pisma Świętego. Czego się nowego mogę dowiedzieć? Ale zobaczmy, jeżeli podejdziemy do tego duchowo, jeśli ja poproszę Ducha Świętego o światło przed czytaniem Pisma Świętego, usiądę, to nawet jeśli czytam coś po raz setny, to to coś może na nowo mnie nakarmić, ponieważ Bóg odwołuje się do mojego doświadczenia tu i teraz, a dzisiaj Bóg znajduje mnie w jakiejś sytuacji z jakąś trudnością, z jakąś radością i to słowo jest odpowiedzią na to. I to mnie karmi, to mnie przeszywa wewnętrznie, ja się tym karmię, potrzebuję Słowa Bożego. Też taka wielka zachęta do tego, byście w miarę możliwości czytali regularnie Pismo Święte. Ja teraz czytam na przykład list do Rzymian. Dzisiaj czytałem, zdaje się, 8, 9 i 10 rozdział. Wspaniałe fragmenty, dużo o wolności. Bardzo, bardzo sobie cenię ten czas spędzony z Pismem Świętym. To jest bardzo, bardzo karmiące. I trzeci element karmienia się to oczywiście Eucharystia. To jest przyjmowanie żywego Boga. Prawdziwe ciało, prawdziwa krew Jezusa. I ja to przyjmuję. Ja przyjmuję Boga i wtedy Bóg może krążyć fizycznie w mojej krwi. To jest ważne. W moim krwiobiegu jest Pan Bóg. Wprost karmię się Nim. Jezus mówi, kto spożywa moje ciało, kto pije moją krew, ten ma życie wieczne. Ten ma życie w sobie.
W takim filmie Mela Gibsona, pewnie znacie, Braveheart. Jest taka piękna sentencja. Wszyscy żyją, czy wszyscy żyjemy? Nie, przepraszam. Wszyscy umierają, ale nie wszyscy tak naprawdę żyją. I to jest taka tajemnica odkrycia Pana Boga w swoim życiu i Eucharystii, że rzeczywiście prawdziwe życie jest tylko z Bogiem. Kiedy ja karmię się Panem Bogiem, kiedy karmię się Jego Słowem, kiedy karmię się na modlitwie. I to jest pokarm, który mnie ożywia, który mnie przemienia. I mogę powiedzieć razem z tymi ludźmi, którzy rozmawiali z Jezusem: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Zawsze dawaj nam ten pokarm. Bo ile razy, nie wiem, siedzisz w domu, jesteś zdołowany, smutny, zmęczony tą sytuacją, zostań w domu i sięgnij po Pismo Święte. Sięgnij po różaniec. Przełam opór i zobacz, że potrzebujesz pokarmu duchowego. Tak bardzo potrzebujemy tego pokarmu. Ale można również w naszym życiu nie tyle karmić się Panem Bogiem, ale można karmić się czymś, co jest przeciwieństwem. Można karmić się na przykład złością. Można karmić się zazdrością, myśleniem, że inni mają lepiej ode mnie, zazdroszczeniem, że ktoś lepiej coś może zrobić niż ja. I karmię swój uraz do kogoś, brak przebaczenia. Zobaczcie, Szczepan w pierwszym czytaniu zwraca się do uczonych i starszych, którzy nie chcą przyjąć nauki Jezusa. Mówi do nich, że jesteście twardego karku, opornych serc i uszu, sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu. A oni rzeczywiście są zamknięci na Pana Boga. Oni karmią się tutaj, szczególnie jak słyszą Szczepana, to karmią się gniewem. Zawrzały gniewem ich serca i zgrzytali zębami na niego, na Szczepana. Oni karmili się tą złością. Oni karmili się takim wyobrażeniem, jak my możemy go zmieść z tego świata. Jak możemy go uciszyć. I karmili się tym, karmili się złością, karmili się pychą. I to jest taka wielka tajemnica, że człowiek, który gdzieś serce ma oddalone od Boga, serce ma gdzieś daleko od Boga, to łatwiej jest mu wejść w inny pokarm. Bo człowiek musi jakoś ducha karmić. Jeśli mój duch nie jest karmiony Bogiem, to mój duch będzie karmiony grzechem. Będzie karmiony tym, co niszczy, co zniewala.
Jeżeli człowiek rzeczywiście trwa w grzechu, to żeby sobie jakoś ulżyć, to wchodzi jeszcze bardziej w grzech. Niejako, żeby karmić się, żeby się nie rozpaść. Więc on potrzebuje jeszcze bardziej wejść w nienawiść, jeszcze bardziej w jakąś zawiść, jeszcze w większe nieprzebaczenie. Wchodzi w głąb zła. Karmi się tym. I to jest naprawdę fatalna sytuacja. Człowiek, który nie karmi się Bogiem, jest takie niebezpieczeństwo, że może wejść w taką postawę, która sprawia, że już uszy nie słuchają, kiedy oczy już nie widzą dobra dookoła siebie, kiedy w sercu jest chęć zniszczenia drugiego, kiedy w sercu jest chęć zaszkodzenia drugiemu, bo to szkodzenie drugiemu wtedy jest tym pokarmem dla tych ludzi, bo duch jest głodny i karmi się niszczeniem drugiego człowieka. Tak samo jak zniszczony dziś został, po ludzku rzecz biorąc, Szczepan, zabity na ciele. I możemy też zobaczyć u tych faryzeuszów nie tylko to karmienie się tą nienawiścią, ale również możemy pomyśleć o karmieniu ducha. Jeżeli nie karmię się Jezusem i Jego nauką, to zawsze wybiorę sobie jakąś inną ideologię, jakieś inne schematy myślowe, jakieś inne konstrukty myślowe. Odpowiedzi na pytanie, skąd jest zło, jak świat powstał, skąd się wzięło życie, ja potrafię sobie wytłumaczyć inaczej i karmię mojego ducha, który chce poznać rzeczywistość otaczającą go, to karmi się ideologiami, różnymi filozofiami, pomysłami na życie. Tutaj faryzeusze starsi trzymali się swoich tradycji, byli zafiksowani, nie byli otwarci na więcej, nie byli otwarci na Jezusa, który przynosi Ewangelię. Tkwili w swoich schematach myślowych, karmili się tymi schematami, karmili się takim skostnieniem. I dzisiaj jesteśmy zaproszeni, żeby zobaczyć, że mogę karmić się czymś, co mnie zatruwa, co mnie niszczy, co nie daje życia, ale mogę karmić się tym, co rzeczywiście daje życie, co mnie podnosi, co daje mi wzrost, gdzie kwitnę, gdzie czuję się bliżej Boga, gdzie wzrastam w dobroci, w słuchaniu Boga. Prośmy dzisiaj bardzo gorąco o właściwy pokarm. O to, byśmy pragnęli pokarmu, który rzeczywiście daje nam życie.
dzięki któremu możemy przeżyć to życie. Tak naprawdę przez duże P, przeżyć. I prośmy o to, byśmy unikali pokarmu, który zatruwa. Niech Szczepan, który daje przykład przebaczania chociażby u progu swojego życia, kiedy jest zabijany, kiedy jest kamienowany, Panie, nie licz im tego grzechu. Niech Szczepan będzie takim dla nas takim patronem karmienia się we właściwym źródle. Módlmy się o taką postawę, o taką wolność wewnętrzną do wybierania tego, co daje życie. Amen.